Witam Was serdecznie na plaży Żółtance. Dzisiaj mamy czwartek, miał padać deszcz, zobaczcie, jakie chmury. Ale nie ma na razie ludzi. Robotnicy coś tutaj robią. Przybliżę troszeczkę. Jakaś koparka stoi, jakieś coś dociągają, jakieś, nie wiem, co to ma być, czy woda. A tam daleko gdzieś słychać, karetka jedzie. Ciekawe, czy w lecie będzie to wynajmowane, ten budynek. Kto chce, to niech wynajmuje. Gmina Chełm. Informacja. Dzisiaj mamy 13, oczywiście, 05. Maj jeszcze. Pamiętajcie o kwietniu. Kwiecień 2021 był mocno zimny. Nie wspominamy go. <clears throat> Pokazuję Wam tutaj Żółtance. Raz słońce, raz chmury są. Jak widzicie Państwo. Na razie nie ma ludzi, ale za jakąś godzinkę na pewno będą, bo jest teraz po 13, tam chyba 13, 13:13 jest teraz. No jedzie karetka, więc słyszycie. Chyba COVID-19 jedzie. Dla mnie to bzdura z tym kowidem. O, coś będę to robić. O, pojechała karetka gdzieś tutaj przez Pokrówkę. Przez Pokrówkę gminę pojechała karetka. Gdzieś tam w stronę może Deputy, na sygnale mocno pruje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.